Płynna tapeta we wnętrzu. Praktyczne zastosowanie. Popularność takich materiałów wykończeniowych jak płynna tapeta we wnętrzu, jak i istotne szwy uszczelniają w domach panelowych z takiego wydarzenia jak szwy uszczelniające w domach panelowych, W, do, it, for self cork podłogę w kuchni. Zakrycie korka podłogą jest od dawna znane od dłuższego czasu, ale jednocześnie newfangled. Głosy plus głos. Głos przeciwko. Aby zachować ściany podtrzymujące domek ramy, konieczne jest wykonanie całego zakresu dzieł, których istotą jest wypełnienie pustek ramy specjalnymi materiałami inspirującymi ciepło. Warto zauważyć, że wszystkie takie prace są wykonywane tylko od wewnątrz. Jako główny materiał używany do prowadzenia takiego procesu jak ściany podtrzymujące domek ramy, często używane są dwa rodzaje gipsu. Wybór materiału izolacji termicznej będzie bezpośrednio zależeć od tego, która ściana będzie izolowana. W przypadku, gdy ściana domu jest nawet nawet z reguły, używane są specjalne deski cieplne z migawką parową. Warto zauważyć, że takie płyty są suchym tynkiem, który jest podłączony do pokrywy polistyrenowej. Ten typ paneli jest przymocowany na powierzchni konstrukcji za pomocą specjalnego kleju, a ponadto utrwalony za pomocą paznokci. Jeśli na ścianie występują nieprawidłowości, które należy izolować, wówczas suchy tynk jest przymocowany do specjalnej ramy utworzonej z drewnianych prętów. Należy zauważyć, że taki materiał izolacyjny termiczny, jak suchy tynk, jest dość łatwy do cięcia za pomocą piły lub noża. Za pomocą takich materiałów można uzyskać najczystszy plasterek. Jeśli na powierzchni znajdują się różne rodzaje gniazd lub inne elementy dekoracyjne, wówczas otwory do nich są wycięte za pomocą przyrządu. Możesz użyć zarówno zwykłych, jak i elektrolopsic. W przypadku wszelkich prac budowlanych powinieneś być tak przygotowany, jak to możliwe. Zniszcz roboczy profesjonalistów oferuje odzież roboczą o wysokiej jakości i należy zauważyć, że masowo odzież jest bardziej opłacalna. Uczciwa ceny, dostawa do wszystkich regionów, stosując logo na żądanie. Skręcać na stronie w kontakcie z napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy szybka rejestracja na stronie, komentarz, mój mąż nie jest budowniczym zero osiem dwanaście dwa tysiące siedemnaście anonimowy mój mąż nie jest budowniczym, więc skontaktowaliśmy się z firmą budowlaną w sprawie budowy domu. Szybko wznieśli dom, zaizolowali go, jak taki dom H T T P dwukropek slash slash w w w home projects.
Ru slash projekty podkreślenie domow slash arkasny slash jonkers slash teraz z naszą rodziną. Napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy szybka rejestracja na stronie, komentarz, mój mąż nie jest budowniczym zero osiem dwanaście dwa tysiące siedemnaście anonimowy mój mąż nie jest budowniczym, więc skontaktowaliśmy się z firmą budowlaną w sprawie budowy domu. Szybko wznieśli dom, zaizolowali go, jak taki dom H T T P dwukropek slash slash www home projects ru slash projekty podkreślenie domow slash arkasny slash jonkers slash teraz z naszą rodziną. Mój mąż nie jest budowniczym, więc skontaktowaliśmy się z firmą budowlaną w sprawie budowy domu. Szybko wznieśli dom, zaizolowali go, jak taki dom H T T P dwukropek slash slash www home projects ru slash projekty podkreślenie domow slash arkasny slash jonkers slash teraz z naszą rodziną. Informacje kontaktowe reklama na stronie internetowej zostań autorem i zarabiaj portal budowy Strord dwa tysiące jedenaście do dwa tysiące osiemnaście. Artykuły o naprawie, budownictwie, materiałach budowlanych. Kopiowanie informacji ze strony jest możliwe tylko z zgoda biura redakcyjnego lub wskazując bezpośredni link do źródła. Uzasadnienie prawne.